Szósty. Obejrzymy w nim dwóch polskich zawodników. Andrzej Huszcza to zawodnik z Falubazu Zielona Góra, któremu tak nie powiodło się w pierwszym starcie, nie zdobył punktu. W czerwonym kasku z numerem czternastym, w niebieskim obok niego pojedzie z dziesiątką Ryszard Franczyszyn z Gorzowskiej Stali. Dalej Zdenek Tesarz z Czechosłowacji, on ma trzy punkty i zwycięstwo w pierwszym wyścigu półfinału. W białym kasku z dwójką i w żółtym kasku z numerem szóstym na plecach Andreas Marynowski, bo w tej chwili już nie Andrzej, tylko Andreas, bowiem jeździ w Republice Federalnej Niemiec. Przypominam, że Andrzej Huszcza startował również i to bardzo dobrze w ubiegłym roku i jako rezerwowy trochę pechowo pojechał na finał indywidualnych mistrzostw świata do Vojens. Ryszard Franczyszyn miał wczoraj, w ubiegłym roku pecha, wczoraj natomiast jeździł bardzo dobrze na treningu i jak już mówiłem, stawiam na niego. Huszcza, Franczyszyn, Tesarz, Marynowski, patrzmy, idą równo, Andrzej Huszcza niespodziewanie na pierwszym miejscu, za nim Ryszard Franczyszyn. Patrzymy oby tak dalej, ale wyrównana stawka, niewielkie odległości, bardzo, bardzo blisko i niebezpiecznie ciasno. Dobrze Polacy, bardzo dobrze. Odszedł na zewnętrzną Franczyszyn, wychodzi na pierwsze miejsce, tak ma być. Brawo panie Ryszardzie, ciasno, niedobrze. Przepychał się tam Zdenek Tesarz i przepchnął się na drugą lokatę, atakuje Franczyszyn pana Huszcza. Podniosło koło, niedobrze, odszedł na zewnętrzną Polak, ale już wszystko w porządku. Myślę, że wspaniale technicznie jeżdżący zawodnik z Gorzowskiej Stali, który ma dwadzieścia pięć lat, ale już spore doświadczenie, utrzyma, utrzyma pierwszą lokatę, ale atakuje Czechosłowak niebezpiecznie. Postawił go na moment bokiem. Doświadczony zawodnik z Czechosłowacji spróbuje jeszcze zapewne na tym łuku zaatakować. Jeszcze jedno okrążenie. Prowadzi Polak, Huszcza jest trzeci. A więc patrzmy, Marynowski się nie liczy w tej stawce. Jeszcze jedna szansa i szarża Zdenka Tesarza. Wspaniale. Patrzę, że tam ma defekt Huszcza. Ogromnie mi żal, ale ja patrzę teraz cały czas na Franczyszyna. Czy wygra? Nie, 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 tak! Aj, brawo! Ryszard Franczyszyn. Zadrżałem przez moment. Wydawało się, że o centymetry przegra, bo szybciej.